Tęsknię za pustynią. Tęsknię za morzem. Tęsknię za czasami, gdy co rano budziłem się, myśląc, jaka nowa przygoda nas dziś czeka.
Stary, proszę cię. Było, minęło.
Może i tak, a może i nie.
Nie wierzę w czary. Ale widziałem parę razy różne rzeczy. Rzeczy, których nie umiem wyjaśnić. I doszedłem do przekonania, że liczy się nie to, w co wierzysz. Ważne, jak mocno.
Co to za facet?
Taki poniekąd krewny.
Powiedzmy ojciec chrzestny. Nie podchodzić!